Lecimy do Mediolanu, to znaczy przyleciałyśmy do Bergamo. Początki były trudne, jesteśmy dalej pozytywnie nastawione, ale jeśli chcecie znać e, wielkie problemy latania Ryanairem, te, które krążą w TikTokach, wiralach i w ogóle, to rzeczywiście jak psy gończe sprawdzają, czy te małe walizeczki mieszczą się w jakieś takie patologiczne, małe metalowe kratki. I panie chciały pokazać nam, że się nie mieszczą, po czym ja wcisnęłam paluszkiem jedną, drugą i trzecią i przeszłyśmy great ten test. Połowa lotniska, w sensie połowa lotu zchargerowana. Nam się udało, po czym przechodzimy już przez sprawdzanie biletów. Jedne są niebieskie, drugie białe, my nie widzimy problemu. Chcemy wejść, a pani mówi, ale te dwie małe walizeczki powinny być bagażami rejestrowymi. Zapraszamy do zapłaty dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. Nie, troszkę było nerwów, ale nie zniechęciłam się, po czym zobaczyłam w samolocie. Miałam taką ochotę na przyjemność, że w tej oto siateczce, w sensie torebeczce, nie ma mojego croissanta pistacjowego. Ale dalej jestem super ekstra nastawiona. Będą super targi, super czas z dziewczynami i na pewno zaraz zjemy pizzę, jak uda nam się z tego Bergamo dojechać do Mediolanu. Pierwszy raz dostałam pizzę w kształcie serduszka, ale nie tylko ja, cały zespół. Mamy zlimitowane pizzę, ej, mega cute. Jest G. Właśnie zmierzamy na targi w Mediolanie. One są wielkie, inspirujące, pełne kolorów, materiałów. Na pewno dużo zaimplikujemy do naszych projektów, naszym klientom, a Wam trochę pokażemy, co zobaczyłyśmy w środku.
Zobaczcie tylko na ten stolik. Możemy dostosować jego wysokość, przez co jest bardziej ergonomiczny we wnętrzu. Jest niższy, wciskam i podwyższa się. Możemy użyć jeden stolik w różnych miejscach, nie wydając więcej pieniędzy. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że idziemy przez targi i nagle obie tylko mówimy, wow, to jest wazon z przeglądu. Zdradzę wam, skąd jest. Z H M A, ale sprawdźmy. Jest z H M A. Dobre oko, Julka mama. Takie rzeczy, które na co dzień, słuchajcie, są w przeglądach, znajdują się na przykład w Mediolanie. Mebel, który być może Wam się kojarzy z dzieciństwem, z takim fotelem bujanym, ale trzeba przyznać, że w nieco odświeżonej odsłonie ten metal gięty i to bardzo tutaj mocny łuk, podstawa stała, no i tutaj jeszcze plecionka u góry, efekt dość ciekawy. No cóż, można powiedzieć, że na tych targach można żyć wiele, ale to wiele ciekawych mebli, a to jest właśnie jeden z nich. Jesteśmy w pawilonie Knoll. Pewnie kojarzycie jeden z najpopularniejszych foteli Barcelona. Tu mamy propozycję fioletową, taką intensywną, przepiękny kolor tego fioletu, taki głęboki, na metalowych nogach, przewiązany u dołu skórami. Słynny, ikoniczny wręcz Vasily Chair. E, możecie zobaczyć teraz u mnie na filmie, bo pewnie gdzieś w internecie zdjęcia widzieliście, ale przyznajcie sami, jak zobaczycie proporcje, kolor, już tutaj e, film z bliska, być może będziecie nieco bardziej jeszcze przekonani do tego mebla. Teraz jesteśmy w hali luksusowej i od razu widać po użytych materiałach, że mamy do czynienia z kamieniem, e, tutaj skórą. Bardzo też ciekawy zabieg projektowy, bo lustro nie jest na środku, tylko z boku usytuowane asymetrycznie, przez co mebel jest jeszcze ciekawszy w odbiorze. Te zaokrąglenia wszędobylskie, bardzo w trendzie, bardzo przyjemne dla oka i sprawiają, że ten mebel może być też wolno stojący, nie musi być oparty przy ścianie, tylko może sobie tak w dowolnym miejscu stać. Bardzo ładny, strzelisty, wysoki regał, który ma część półeczek otwartych i jest zamknięta taka witrynka podświetlana, gdzie możemy operować tym nastrojem, bo światło zawsze buduje nastrój. Bardzo mi się podoba, dlatego Wam nagrywam. Zobaczcie, tutaj z boku Mam nadzieję, że jest to dla Was coś ciekawego i innego. Tu siedzą nasze dziewczyny, słuchajcie, mamy do czynienia z kanapą. Może ona być postawiona wcale nie przy ścianie, tylko gdzieś właśnie na środku salonu, jako taka e, luźna część. No i wówczas widzimy ten tył. Jeśli chcemy, żeby ten tył był ciekawy, zobaczcie, jest to pomysł, regały. I od razu te plecy są ciekawsze. Bardzo, ale to bardzo udane rozwiązanie. Lustro, które przypomina księżyc, zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Podejdę z bliska, żeby Wam je pokazać. Mamy tutaj motyw wysuniętego lustra w metalowej ramie. Jest to wszystko wpisane w następny okrąg z szkłem i metalem. Niby tak niedużo, a jednak tak wiele. Efekt jest fenomenalny i chce się je zabrać do domu ze sobą. Prawda, Ola?
Tak, jest przepiękne.
Ach. No i słuchajcie, e, kinkiety, takie małe rzeźby.
And the concept over the whole furniture side in my thousand.
Uwielbiam takie rozwiązania, które z każdej strony, jak zmienimy perspektywę, e, popatrzymy sobie, to widzimy coś zupełnie innego i zaskakuje nas wzór.
And it's a clever little desk, this one, compared to we used to have like we launched last year in this year a couple of moving desks and uh,
Nie jest nudny. W tej sypialni wszystko gra. Nie za dużo, nie za mało, ale detale są dopracowane, są tu droższe materiały, zobaczcie, skóry. Ale podoba mi się bardzo wezgłowie. Takie cienkie, zajmuje nie za dużo miejsca. I tutaj te dodatki skóry, obłęd. Ale wyhaczyłyśmy świetny regał. Ma w sobie jakby coś starego i coś nowego, ale muszę przyznać, że i tutaj detal i wszystko gra. I robi naprawdę super wrażenie. Idąc z daleko zauważyłam te regały zestawione ze sobą. Podoba mi się taki motyw fali, ale z zastosowaniem tych obłości, które tak bardzo lubimy. I sami przyznajcie, że patrząc na niebo w takiej multiplikacji, robi on wrażenie, jeszcze na wprost nagram. E, te półeczki też nie są połączone, czyli tak jakby wisiały, lewitowały. Bardzo, ale to bardzo fajny pomysł.
Na uwagę zasługuje również stylizacja naszej szefowej. Zobaczcie, ponadczasowa elegancja, normalnie jak na Fashion Week w Milano.
Tutaj zastosowano bardzo fajny zabieg, dlatego że wezgłowie jest przedłużone po to, żeby móc nasunąć szafki nocne, ale zwróćcie uwagę, że te szafki nocne są różne. E, nie jest to taki typowy zabieg, bo zazwyczaj mąż ma to samo co żona, a tutaj inaczej. I tutaj już zaczynamy rzeźbić tą przestrzeń. Ona jest ciekawsza. A na sam koniec jeszcze bardzo fajny motyw z taką ławeczką e, do posiedzenia, ale co ciekawe, ta ławeczka ma tutaj wyżłobione miejsce, żeby na przykład schować ulubione książki, coś odłożyć. Nie jest to samo siedzisko tylko. Bardzo, ale to bardzo podoba mi się ta sypialnia. Szalenie modne i niesamowite wrażenie robią e, i tkaniny, i zabiegi w dywanach takiego trzy D efektu. Czyli coś jest bardziej wystającego, coś mniej. I jeszcze zabiegi kolorystyczne, bo te ciemniejsze kolory wychodzą do przodu, te jasne się bardziej chowają. Bardzo ciekawe te dywany.
I warte do zaimplikowania do wnętrza, bo myślę, że taki dywan już zrobi robotę w naszym domu czy mieszkaniu. Przepiękny mebel, nadal bardzo, bardzo w trendach, ale też wyprzedzając je trochę. Dlatego, że mamy do czynienia z obłościami, ale też taką surowością tego drewna, nieregularne podziały w tych podporach. E, bardzo piękne wybarwienie tego mebla. Wszystko mi się tutaj podoba i jestem do niego bardzo, ale to bardzo na tak. Dzisiaj drugi dzień targów rozpoczęliśmy od hali z oświetleniem, które tak bardzo lubię. Oglądajcie dalej odcinek, myślę, że zobaczycie mnóstwo pięknych rzeczy. Te chmurki też robią niesamowite wrażenie, ale wiecie, co jest najważniejsze w tych targach? Wymyślenie dobrze stoiska, pomysł na nie, na wyeksponowanie produktu, produktów i co za tym idzie prawidłowe oświetlenie. Gdy ono jest źle zaprojektowane i wykonane, może zmarnować nawet najlepszy projekt. Na tym stoisku wpadły mi w oko dwie lampy wiszące. Mają nietypowy kształt. Musicie powiedzieć, że są naprawdę nietuzinkowe. Taki świeży pomysł. I jeszcze ta tutaj kula też skradła moje serce. Zobaczcie tylko na te dwa stoliczki. Tutaj w każdym kącie na tych targach można znaleźć coś pięknego. A co niesamowite, robi na mnie wrażenie to gra światła, jaką ten produkt rzuca wokoło siebie i jak jest plastyczny. Bardzo lubię wszelakie zabiegi wykonywane z kamieniem, a bardzo wdzięcznym jest połączenie kamienia z oświetleniem, bo wówczas mamy do czynienia z tą przeziernością kamienia, zobaczenia jego użyłowania, rysunku tego kamienia, obłędne. Jeszcze pokażę Wam zaraz kilka innych modeli. I jeszcze te kuleczki w różnych kierunkach skierowany rysunek kamienia mi przypominają cząsteczki, od takie nawiązanie do chemii. Jeszcze zainteresowała mnie ta kolekcja w Aromas del Campo, marka, którą tak bardzo lubię i wielokrotnie stosuję w projektach. Co fajne, w tej kolekcji możemy sami sobie dobrać te elementy i powymieniać. Mamy całą gamę kolorystyczną do wyboru i zdradzę Wam, że akurat tę kolekcję mam zamiar zastosować w projekcie komercyjnym, który będzie dla Was, będziecie mogli go odwiedzić. Tu znowu bardzo udany zabieg i kamień jako detal. Wykonana ta przezierność materiału cudownie, a tutaj zabawa formami przeróżnymi gięcia oświetlenia. I tu mamy kolejny dowód, jak mocno w trendzie jest teraz metal i bardzo ciekawe zabiegi nieregularne na frontach mebli.
Nasza mediolańska przygoda dobiegła końca. Przywieźliśmy dla Was bardzo dużo inspiracji, relacji i to wszystko znaleźliście w tym oto odcinku na YouTubie. Jeśli Wam się podobało, przybijcie piątkę, dajcie serduszko, komentarz, ale żeby widzieć się regularnie. To znaczy za tydzień o szesnastej w niedzielę przybijcie dzwoneczek i subskrybujcie kanał. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.